Dzień dobry, drogie panie, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku z H i M-u. Powiem Wam, <laughs> że przed chwilą montowałam filmik, który pójdzie jutro na kanał z Mohito. I ile ja się namęczyłam przy montażu, bo powiedziałam słowo gdzieś tam milion razy, naprawdę. Jakaś faza przy nagrywaniu była na to słowo, zresztą nagrywałam go w ten sam dzień co H i M. I po prostu powiem Wam szczerze, że to jest katorga, bo gdzieś tam jak się nagrywa, to się nie zwraca uwagi, po prostu mówi się ciągiem, a dopiero przy montażu yy, widać te niedociągnięcia. Tak jak w zwykłej rozmowie, po prostu czasem yy, mówimy, każdy wie, o co nam chodzi, ale się przejęzyczamy, no to tak na filmiku jest to bardzo yy, rażące i trzeba nad tym niestety popracować, yy, skle- składać zdania bardziej zwięźle i <laughs> używać bardziej bogatego słownictwa. Także montowanie mam dzisiaj za sobą. Jutro wlatuje nowy filmik na kanał Zmierzymy z Mohito. A dzisiaj przychodzę do Was z takim małym zamówieniem z H i M-u. I tak, powiem Wam, że ja w tym roku mam wesele. Nie swoje, <laughs> jako gość w rodzinie po prostu. I będziemy szukać sukienki. I powiem Wam szczerze, że ja już zaczynam się za nią rozglądać, bo nienawidzę kupować sukienek. Nienawidzę kupować sukienek. Jest to dla mnie mocno uciążliwe, bo po pierwsze bardzo lubię czarny. Widzę, że już można w tym czarnym chodzić na wesele, ale w niektórych rodzinach nie jest to mile widziane. No mi to najbardziej by odpowiadało, ale zobaczymy. Być może znajdę coś po prostu w kolorze niebieskim czy jakimś jaśniejszym. Poza tym ta sukienka musi być praktyczna i chciałabym ją ubrać po prostu więcej razy, nie tylko na jedno wesele. Z jednej strony wiem, że mogę to później, nie wiem, sprzedać na Vinted, ale no sukienka traci. Poza tym na weselu człowiek się poci, może coś wylać na tą sukienkę, więc i tak trzeba ją później, jeszcze jak ma taki fajny materiał, że możemy ją sami wyprać w pralce, no to okej, ale jeśli trzeba będzie ją jeszcze oddać później do czyszczenia przed sprzedażą, no to gdzieś tam będzie dość mocna strata pieniędzy na sukience. Yy, a ja mam w szafie w tym momencie dwie sukienki, yy, obie czarne, także coś trzeba będzie wykombinować, więc jeśli macie jakieś polecajki sukienkowe, chociaż powiem Wam szczerze, że przejrzałam już bardzo dużo stron i w ogóle mało co mi się podoba. Chociaż ten sezon jeszcze jest przed nami, więc na pewno będą się pojawiać nowości, także yy, cierpliwie czekam, ale zamówiłam tutaj dwie sukienki i zobaczymy, czy być może by się nadawały. Także przechodzimy do pierwszej rzeczy.
I pierwszą rzeczą, dziewczyny, pojawiła się koszula lniana. Nie jest sto procent lniana, ona ma pięćdziesiąt dwa lnu, a reszty bawełny. Myślę, że to naprawdę fajna opcja. A ona tu jest zaokrąglona. I to mnie już, powiem Wam, że może denerwować, bo ostatnio przyłapałam się na tym, że ja bardzo nie lubię okrągłego kroju ubrań. Wolę, jak one są po prostu ścięte bardziej, po prostu bardziej ścięte, niż właśnie wykrojone tak na okrągło. Oczywiście przymierzymy ją, zobaczymy jak leży. Ja ją wzięłam w rozmiarze X L. Widziałam też, że pojawiła się różowa, ale powiem Wam szczerze, że ja jedyną, jaką chciałabym kupić w tym roku, to jest biała. Brakuje mi białej, mam jasno-niebieską, a gdzieś tam ten biały by mi się mocno przydał. Ja taką koszulę używam najbardziej w wakacje, żeby po prostu narzucić coś na siebie. Pod spód mam jakiś topik i tak mi jest wygodnie nawet w upał. Jedyne, co mnie na przykład gryzie na ten moment, to że on ma guziczki w takim bardziej żółtawym odcieniu. Koszula jest czysto biała, a te guziki są takie żółtawe i mnie to dość mocno razi, natomiast wiecie, zmiana guzików to nie jest duży koszt, także też nie ma co przesadzać z takimi mankamentami. Po prostu wymienię sobie guziki, gdybym miała ją zostawiać. Ona kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i ja ją mam w rozmiarze X L. Była jeszcze dwa X L, ale myślę, że ten rozmiar będzie odpowiedni. Także mierzymy pierwszą i zobaczymy, bo na pewno coś jeszcze się pojawi. Natomiast być może ta to będzie strzał w dziesiątkę. Więc mierzymy. Kolejną rzeczą, dziewczyny, jest czarna marynarka. I tak, ja już w styczniu y, kupiłam sobie jedną marynarkę czarną, jedną miałam w szafie i ja chodzę w nich do pracy, więc póki co mam dwie. Y, zamówiłam jeszcze jedną, tylko wydaje mi się być taka mocno obszerna. Krój jest jak najbardziej dla mnie, bo jest taki bardzo prosty i jedynym takim elementem ozdobnym są po prostu guziki w złotym kolorze. Także przymierzymy ją sobie i zobaczymy. Ja ją w roz-, mam w rozmiarze dwa X L, być może przesadziłam troszkę z rozmiarem, yy, ale to się okaże, bo powiem Wam, że różnie jest, yy, z tym H i M-em. Raz te X L-ki są ok, a raz są dla mnie za ciasne w rękach. Także zobaczymy sobie, jak z tą marynarką. Podoba mi się jeszcze jedna na stronie, yy, ale ona już kosztuje około dwieście złotych.
A tak naprawdę fajne marynarki możemy już kupić za sto czterdzieści złotych nawet, czy z jakąś promocją, no to nawet bliżej stu złotych, więc myślę, że też nie ma co przepłacać. Jeśli chodzi o element ozdobny, powiem Wam, że ja ostatnio <laughs> jestem fanką pasmaterii i po prostu powiem, i po prostu szczerze powiedziawszy, bardzo łatwo samemu zmienić guziki, a takie ozdobne guziki naprawdę nie kosztują dużo, więc możemy po prostu zainwestować w tańszą marynarkę, a guziki zmienić sami. I wtedy no tutaj firma po prostu dolicza sobie ogromne koszty za to, że doszyła ozdobne guziki, a możemy to zrobić same i naprawdę tanim kosztem. A już jeśli na przykład buszujecie po lumpeksach i takie marynarki znajdujecie czarne, które na Was pasują i zmienicie tylko guziki i macie perełki za grosze. Ja powiem Wam szczerze, że bardzo tęsknię za lumpeksem. Chciałabym nagrać filmik o lumpeksie, a nie mam czasu. Nie mam czasu, nie mam kiedy jechać. Jakoś teraz mi jest nie po drodze. Ubolewam nad tym, bo chętnie spędziłabym cały dzień buszując po prostu w tych ciuchach. No ale nie mam teraz takiej możliwości. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie się pojawi. Marynarka jest ładna, także zobaczymy, jak leży na mnie. I dziewczyny, przechodzimy do pierwszej sukienki z zamówienia. I to jest taka przepiękna sukienka yy, kopertowa. No, na pierwsze, pierwsze co mi się rzuca, to przede wszystkim przepiękny kolor. Przepiękny jest ten wzór na tej sukience. Podobają mi się rękawy, chociaż wydają mi się być od razu za duże. Yy, kopertowa, okej. No, przy moim biuście no, musi być tu jakaś haftka, żeby nam ten biust trzymała, bo ja nie lubię, po prostu ja nie lubię tego kontrolować yy, i wolę być zabezpieczona, żeby nic po prostu mi nie latało. Yy, powiem Wam szczerze, że sama nie wiem jak z długością, wydaje mi się być za krótka, ale tak naprawdę takie rzeczy ocenimy dopiero na mnie. Także jeśli chodzi o materiał, to jest to poliester. Ja mam akurat wesele w październiku, więc też no, myślę, że nie będzie aż tak za ciepło, natomiast gdybyśmy chciały ubrać taką sukienkę w cieplejszy dzień, no to możemy się niestety mocno spocić, ale wydaje mi się, że jest taka mocno weselna. I pokazuję Wam teraz drugą sukienkę, którą wybrałam. I dziewczynki, to jest taka sukienka, ona jest kremowa, nie jest biała. Bardzo podoba mi się motyw kropek, gdzieś tam od zawsze za mną chodzi. Ta góra mi się mega podoba, rękawki bufiaste. Tutaj widzę, że w składzie jest ponad pięćdziesiąt pięć procent wiskozy. Już sprawdzimy, co jest drugą połową.
A tu pisze, aha, ona jest sto procent wiskoza, dziewczyny, więc naturalny yy, materiał. Yy, no jedyne co, no to wiskoza lubi się gnieść, ale myślę, że parownica spokojnie by sobie z tą sukienką poradziła. Jedyne, czego się obawiam, to już tego dołu. Yy, on jest właśnie bardzo, powiem Wam szczerze, że on będzie bardzo przylegający i nie jestem pewna, czy po prostu przy moich gabarytach yy, ona będzie ładnie leżeć. I z tego co widzę, niestety, ale sukienka jest prześwitująca. Ja mam dzisiaj jasną bieliznę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Yy, no ale myślę, że prześwitowanie całkowicie dyskwalifikuje sukienkę. Także zabieramy się za mierzenie. A, i ja mam ją, dziewczyny, w rozmiarze dwa iks el, a tą poprzednią również mam w rozmiarze dwa iks el. Dobra, dziewczyny, przymierzyłam pierwsze tą sukienkę i tak, góra mi się mega podoba i powiem Wam szczerze, chociaż te tutaj y, ściągnięcia no nie do końca działają dobrze na moje r-, masywne ręce, więc te rękawki no mogłyby być gdzieś dłuższe, ale jak je się gdzieś lepiej ułoży, to nie będą aż takie złe, chociaż ja potrzebuję sukienkę raczej z dłuższymi rękawami. Góra mi się podoba i chciałabym bardzo, żeby H i M wypuścił jakieś takie bluzki z tym motywem. Natomiast no, jeśli chodzi o dół, dziewczyny, no to no, ta sukienka zdecydowanie nie jest na moją figurę. E, przesunę się bardziej. E, o ile ona nie prześwituje, przynajmniej jasnej bielizny, odwrócę się też. No to tak, no długość zdecydowanie nie jest dla mnie. Może Was troszkę zniżę. Dziewczyny, długość nie jest dla mnie, powinna być, no tak chociaż, chociaż wiecie, jak się ją ładnie ściągnie, no to ta długość jest ok. Ale wiecie, ja będę się ruszać i to gdzieś tam cały czas mi się będzie podwijać i no nie o to chodzi, żeby całe wesele poprawiać sukienkę. No pupa jest mocno, e, podkreślona, tak samo tutaj, więc no nie krój dla mnie niestety, chociaż sam kolor, o zresztą widzicie, wszystko widać, więc podniosę Was do góry. Więc gdzieś tam sam kolor i motyw kropek mega mi się podoba. E, rękawy gdyby były całe, to by była super. Letnia sukienka wiskozowa, naprawdę fajna. Jeśli chciałybyście podkreślić swoje kształty i lubicie przylegające sukienki, to myślę, że ma coś w sobie. Naprawdę ta sukienka ma coś w sobie. E, ale no póki co ja się w niej nie do końca czuję. E, ale dajcie znać, co myślicie. Sam zamysł sukienki bardzo mi się podoba. Uważam, że ten model jest bardzo udany. Oczywiście kopertowy, e, Kopertowy dekolt jak najbardziej fajnie działa przy dużym biuście. E, te bufiaste rękawki też są fajnie pomyślane. E, no ten dół jest ok. No ale nie na moją figurę niestety, ale sama sukienka bardzo mi się podoba. E, na plus oczywiście materiał. Na plus jest oczywiście materiał. E, no kurczę, no nie, no nie. Jeszcze musiałabym troszkę do niej zrzucić, dużo bym musiała do niej zrzucić. Oczywiście ja nie mam dzisiaj też e, dziewczyny ściągającej bielizny, także no wiadomo, jakbyśmy tu ubrały jakieś modelujące em, jakieś spodenki czy majtki, no to też to troszkę lepiej by wyglądało, no ale nadal dla mnie jest to dość opinające. E, no i niestety sukience mówię, póki co nie, e, ale jeśli Wam się podoba, to naprawdę zachęcam. E, ona kosztowała bodajże sto trzydzieści złotych, więc jak za wiskozę myślę, że naprawdę warto. Lecimy dalej. Dobra, dziewczyny, przechodzimy teraz do tej drugiej sukienki i powiem Wam tak. E, rękawy są ok. Nawet powiem Wam szczerze, że nie ma tu za dużo materiału. materiału. Jeśli chodzi o długość sukienki, to jestem bardzo miło zaskoczona, bo uważam, że długość jak najbardziej jest odpowiednia. Z tyłu również nie jest za krótka, a ten rozmiar powoduje, pomimo że jest tu odcięcie, to uważam, że mnie nie opina. No na kolor zdecydowanie mi się podoba. Powiem Wam szczerze, że ja nigdy nie mierzyłam aż tak kolorowej sukienki, aż tak wzorzystej. I powiem Wam szczerze, że nawet dobrze się czuję w tym kolorze. Jeśli chodzi o drugą połowę, to tu mi już coś, dziewczyny, nie gra. Tu wydaje mi się, że jest za dużo materiału i tak naprawdę nie ma go jak zebrać, żeby on się nie zbierał. Tutaj gdzieś mi się w tym, w tej okolicy masakruje po prostu dekolt. I o ile bałam się, że ten dekolt będzie za długi, za duży, przepraszam, za duży, to myślę, że naprawdę fajnie schodzi. Ja go mogę... Właśnie najgorsze jest to, że o ile tutaj mnie nigdzie nie opina, więc mi się podoba na biodrach, no to gdzieś tutaj już przy dekolcie mam za dużo tego materiału i mogłabym to nawet, kurczę, powiem Wam, jakoś tak pozawijać, no za dużo. Za dużo. Mogłabym w niej iść na wesele i uważam, że naprawdę dobrze bym się w niej bawiła, bo jest taka, taka wygodna. Naprawdę jest wygodna. E, oczywiście ma mankamenty, nie mówię, że nie ma.
Y, rozumiem też zamysł, bo widzę, że to powinno troszkę bardziej być u góry. No coś tu poszło nie tak. Ale gdybym nie miała naprawdę w czym wyjść, to zostawiłabym sobie tą sukienkę. Gdybym szukała jej tydzień przed weselem, to naprawdę wyszłabym w tej sukience. Natomiast w związku z tym, że ja mam jeszcze bardzo sporo czasu, no to nie będę jej zostawiać, bo myślę, że znajdę coś lepsze, lepszego. Dajcie znać, co myślicie. Wiadomo, no dziewczyny z sieciówek te sukienki zawsze będą miały jakieś wady. Zawsze będą miały jakieś wady. Natomiast no jeśli jesteście większych rozmiarów, to same wiecie, jak y, trudno jest kupić sukienkę, żeby była właśnie odpowiednia długość. Szczególnie, że ja nie należę do osób niskich, ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, więc gdzieś tam nawet jeśli coś się fajnie układa, to zazwyczaj niestety jest za krótkie. To jest taka, powiem Wam, że, że nawet jest ok. Nawet jest ok. E, dajcie znać, co myślicie. Ok, dziewczyny, i mierzymy teraz tą marynarkę. I powiem Wam, że naprawdę mi się podoba. Chociaż spokojnie myślę, że mogłabym mieć rozmiar mniejszy. Ta wygląda typowo oversize'owo. Mierzę ją do stylizacji Total Black. Nawet ubrałam dziewczynę buty. Muszę się daleko odsunąć, żebyście widziały. Mam te yy, mokasyny z Bonprixu. I tak spokojnie mogłabym tak naprawdę iść do pracy yy, w takim wydaniu. Yy, no, powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba. Yy, no, tylko pytanie, czy jest mi potrzebna. Jakościowo wydaje mi się być naprawdę w porządku. Delikatnie się gniecie. Ona jest wyciągnięta e, teraz z worka, więc powiem Wam, że no nie jest aż tak źle, ale wiadomo, no parownicę trzeba użyć. No kurczę, myślę, że mogłabym się spokojnie pokusić o rozmiar mniejszą. To jest dwa iks el, a myślę, że spokojnie mogłabym przymierzyć X L-kę i pewnie po prostu to zrobię. Także tak się prezentuje ta marynarka i jeśli szukałyście, to uważam, że ta jest warta zainteresowania. Poświecę Wam dziewczynę trochę brzuchem, ale nie mogę znaleźć swojej bluzki takiej, którą ubieram właśnie pod spód, pod koszulki, więc mam taki krótki top. E, ale powiem Wam tak. E, oczywiście ma talię na plus i myślę, że krój też jest na plus, ale do osiągnięcia takiego celu, jaki ja chcę po prostu mieć właśnie jako narzutkę e, tą, tą bluzkę, no to muszę się pokusić niestety o rozmiar większą. Ta jest ok, Gdybym ją chciała nosić po prostu zapiętą, jako typowo klasyczną koszulę, ale jeśli ja to chcę nosić jako narzutkę dziewczyny, no to zdecydowanie muszę mieć e, większy rozmiar. Oczywiście ja nie będę jej nosić do jeansów dziewczyny, tylko raczej właśnie do takich letnich wiskozowych spodni, które właśnie są e, dłuższe po prostu, mają wyżej talię i te topy jak najbardziej ja po prostu noszę w wakacje. No ale jako, że mam teraz niższe spodnie, no to rzeczywiście ten brzuch po prostu widać. Także koszula mi się naprawdę podoba. Myślę, że jest ok. Gdzieś tam myślałam, że mi to będzie przeszkadzać, ale sprawdziłam sobie od razu z tą koszulą dla porównania, którą mam niebieską, którą ja noszę praktycznie całe lato. Ona jest tak samo wycięta, więc to jest takie moje widzimisię na teraz. Natomiast mam taką samą, tylko w kolorze niebieskim, więc no, przy noszeniu myślę, że nie powinno mi to przeszkadzać. Ale tak jak mówię, no potrzebuję rozmiar większą, żeby po prostu ona była taka fajna, luźna, lejąca się. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, co myślicie o tych rzeczach. Powiem Wam, że czekam jeszcze teraz na dwie paczki, bo po pierwsze zamówiłam dziewczyny białe dżinsy, moje pierwsze białe dżinsy w życiu. Mam, moje oczekiwania są bardzo wygórowane co do tych dżinsów. A drugą rzecz, na jaką bardzo czekam, dziewczyny, zamówiłam sobie liliowy garnitur, spodnie i marynarkę. I też myślałam o tym jako na wesele. I też mam duże oczekiwania co do tego, ale no ze spodniami eleganckimi, no ja mam tak, że mało kiedy pasują niestety. Więc naprawdę czekam teraz na te zamówienia, które idą do mnie. Powiem Wam szczerze, że to było naprawdę ok. Wydaje mi się, że te rzeczy były ym, naprawdę w porządku. Yy, nie zawiodłam się nawet na sukienkach. Ym, jestem pod ogromnym wrażeniem tych rzeczy dzisiaj. Yy, także dajcie znać, co myślicie dziewczyny o tych rzeczach z dzisiejszego filmiku i zachęcam Was do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, do komentowania. Widzimy się w następnych odcinkach. Także dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia.